I, i pojechaliśmy do tej herbaciarni, ale to coś mnie tknęło. I żeśmy sobie tam siedzieli, po czym on nagle wstaje, wychodzi, wraca z wielkim bukietem róż, klęka i tam, czy wyjdziesz za mnie? A ja tak, tak, tylko wstawaj. <laughs>
Tajemnicy pięknie wygląda. A, to już wiem, co mam powiedzieć.
Ja, Maciej,
Ja, Aleksandra,
biorę Ciebie, Aleksandro, za żonę
biorę Ciebie, Macieju, za męża,
i ślubuję Ci miłość
wierność
i uczciwość małżeńską.
oraz, że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Tak mi dopomóż
Panie Boże Wszechmogący
w Trójcy Jedyny.
i wszyscy święci.
Żebyście mieli, żeby wam się przelewało.
Tych cielesnych, jak i duchowych. Także wszystkiego dobrego.